Kultura żywa.
Cześć! Dziś opowiem Wam o tym, czym jest w ogóle kultura osobista. Pewnie spotkaliście się z tym określeniem wielokrotnie, zwłaszcza kiedy mówiliście o kimś, że nie ma on za grosz kultury. Wtedy właśnie mieliście na myśli brak kultury osobistej tej osoby. Kultura osobista to swoisty rodzaj kultury, który dotyczy każdego z nas indywidualnie. Jednak w pewnym tylko sensie, ponieważ to kultura osobista pozwala nam na udaną komunikację z innymi ludźmi. Uczymy się jej w trakcie całego naszego życia i składa się na nią kilka różnych, ale bardzo ważnych elementów. Takich jak na przykład umiejętność prowadzenia rozmowy, witania się, spożywania posiłków, umiejętność współżycia z drugim człowiekiem. Ważnym elementem kultury osobistej jest przestrzeganie zasad savoir-vivre, czyli zasad i reguł zachowania się w towarzystwie, w określonej grupie społecznej. Zasady te dość szczegółowo opisują właściwe zachowania zależnie od towarzystwa i miejsca i mogą na przykład dotyczyć właściwego wyglądu, w tym ubioru, w zależności od sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy, czy okoliczności spotkania, sposobów nakrywania do stołu, kwestii komunikowania się z innymi osobami, na przykład starszymi o wyższym stanowisku i tak dalej. Istotne jest zaznaczenie, że nie ma uniwersalnych zasad savoir-vivre, choć bardzo wiele elementów może być zbieżnych.
Kultura żywa.